Cześć dzieciaki! Dawno się nie widzieliśmy. A przychodzę do Was z zaproszeniem. Chcę zaprosić Was na rekolekcje. A co to takiego rekolekcje, to pierwsza klasa może nie wiedzieć, bo rok temu mówiłem. Rekolekcje to takie lekcje, gdzie duży i mały, bardzo mały, uczy się, jak być doskonałym. A hasło tegorocznych rekolekcji adwentowych to jesteś wyjątkowy. Ty, halo, halo, widzę cię. I ciebie też. O, ciebie też widzę. O, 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 i nie chowaj się. Bo chcę ci powiedzieć, że jesteś wyjątkowy. Wyjątkowy w oczach Pana Boga. Jesteś dla Niego mega ważny. Najbardziej ważny na świecie. Najważniejszy z najważniejszych. Jesteś po prostu wyjątkowy. I o tym będziemy mówić na rekolekcjach. Warto przyjść. W formie zdalnej będą, czyli daleko nie musicie wychodzić. Chociaż msza święta będzie odprawiana w naszym kościele, na którą zapraszamy Was do kościoła. O godzinie 6:30 w środę, roraty, albo wieczorem o 18:30. Starsze klasy będą miały także podczas rekolekcji spowiedź w kościele. Ale wszyscy wspólnie razem zastanawiać się będziemy nad tym, co to znaczy, że jesteśmy wyjątkowi i na czym ta nasza wyjątkowość polega. I powiemy sobie również o tym, że każdy jest wyjątkowy, każdy dla Boga jest wyjątkowy. Przyjdźcie, nie pożałujecie. Będzie super fajnie. Będą zadania też. Może jakieś nagrody będą? Pani Asi zapytam, ale nie mam telefonu, musiałbym do niej zadzwonić. Na pewno będą fajne zadania. Co z tych zadań wyniknie? Sam jestem ciekawy. Mam nadzieję, że uda mi się też na tych rekolekcjach z wami kilka razy się spotkać. Dobra, to do zobaczenia w poniedziałek, wtorek, środę. Tuż przed Wigilią i Bożym Narodzeniem dowiemy się, że jesteśmy wyjątkowi. Wyjątkowi dla Pana Boga. Każdy, każdy z was i każda z was tutaj, o, widzę was, widzę, widzę, nie ukryjecie się. Jesteście wyjątkowi. Do zobaczenia. Cześć! Już się kończy adwentowy czas. Już niedługo przyjdzie do nas Pan. Z Tobą, Jezu, chcemy żyć. Gdy my czekamy, Ty do nas przyjdź. Adwent się już bardzo szybko ku końcowi zbliża, więc wykorzystajmy te dni jak najlepiej. Cześć!